Witam, nazywam się Anna Pełkowska, jestem lekarzem alergologiem. Moi pacjenci zgłaszają się do mnie z różnymi problemami zdrowotnymi, jednak główne dolegliwości dotyczą układu oddechowego. Z kolei jedną z najpoważniejszych chorób z kręgu alergologii jest astma oskrzelowa. Stąd też ten odcinek poświęcę na wprowadzenie do tego zagadnienia. Pacjenci najczęściej zaczynają od omówienia swoich objawów. Zatem jakie są objawy astmy oskrzelowej? Zarówno wprowadzeniem do tematu, jak i odpowiedzią na to pytanie będzie zacytowanie i omówienie definicji astmy oskrzelowej. Definicja ta została opracowana przez zespół ekspertów powołany w ramach Światowej Inicjatywy na rzecz zwalczania astmy i jest regularnie publikowana z drobnymi modyfikacjami na stronach tej organizacji, zwanej w skrócie GINA. Astma to heterogenna choroba, czyli zarówno objawy, jak i przyczyny są bardzo różnorodne. I tak najbardziej obrazowo mamy astmę u alergików, ale też astma może dotyczyć osób kompletnie na nic nieuczulonych. Mamy pacjentów, którzy dolegliwości odczuwają niemal codziennie i takich, którzy mają je raz na kilka miesięcy czy nawet kilka lat. Mamy pacjentów reagujących na standardowe leczenie i na nieopornych i tym podobne. Choroba zazwyczaj, czyli nie we wszystkich przypadkach, charakteryzuje się przewlekłym zapaleniem dróg oddechowych. Przewlekłe, czyli cały czas. Astma jest definiowana przez zespół objawów ze strony dróg oddechowych, takich jak świsty, duszność, ucisk w klatce piersiowej i kaszel. Czyli mamy cztery główne objawy astmy. A objawy te zmieniają się w czasie i mają różne nasilenie. Objawom towarzyszy zmienne ograniczenie w przepływie wydychanego z płuc powietrza, czyli tak zwana obturacja, która z czasem może stać się trwała, szczególnie jeżeli nie leczymy astmy. To również opisywane wcześniej cztery objawy o nasileniu zależnym od ciężkości zaostrzenia. Jednak obecnym hasłem wiodącym jest zero tolerancji dla zaostrzeń, czyli powinniśmy tak leczyć pacjenta z astmą oskrzelową, aby tych, do tych zaostrzeń nie doszło. Dlaczego boimy się zaostrzeń? Z prostego powodu. Są wynikiem braku kontroli nad chorobą, czyli z reguły znacznego nasilenia zapalenia w drogach oddechowych, a co za tym idzie, zaostrzenia zwiększają szansę na leczenie szpitalne pacjenta oraz na jego zgon. Pamiętajmy, że choroby współistniejące, szczególnie takie, nad którymi z różnych powodów nie mamy kontroli, mogą być powodem zgonu przy infekcjach, tak jak stało się to przy epidemii koronawirusa. W leczeniu astmy dużą rolę odgrywa identyfikacja czynników mogących zaostrzyć stan zapalny oraz chorób współistniejących. Jednak najważniejsza jest współpraca pomiędzy lekarzem i pacjentem. Potrzebne jest wzajemne zrozumienie i rozwiązanie problemów mogących utrudniać prawidłowe leczenie, między innymi trudności w obsłudze inhalatora, czy też lęku przed objawami ubocznymi leków.
Mam nadzieję, że ten materiał będzie dla Was pomocny. Bądźmy razem w leczeniu astmy.